Cześć! Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak mieć Pou na komputer i nie wszystkie, no ale mniej więcej wszystkie gry na Android. Pierwszą czynnością będzie trzeba pobrać program, który link podam Wam w opisie. Jest to bluestacks.com. Działa na Windows XP, na Vista, na Windows 7 i Windows 8. Klikamy to, pobieramy, instalujemy. Ja nie mogę Wam pokazać, bo ja już mam zainstalowane. Wchodzimy w taką ikonkę. Jak nam się załaduje, o, to tu klikamy Search, czyli szukaj. Wpisujemy Pou. Klikamy i Pou nam się włącza. Nie można tego zrobić na pełny ekran. Nie wiem czemu. Pisze, że jest na pełnym ekranie. No i tak. Opiekujemy się swoim Pou. Wszystko działa. Działają dwie gry. Jedną jest Sky Jump, gdzie trzeba ruszać tabletem lub telefonem. No i nie ma możliwości. A drugą taką grą jest Free Fall, czyli wolne spadanie. Też nie działa, bo też trzeba ruszać tabletem lub telefonem. No i cała reszta gier działa. Na przykład Cliff Jump działa. Widzicie? Działa. No i bardzo fajnie się gra. A więc tak, link w opisie bluestacks.com. No i do zobaczenia, papa.